Cześć, witajcie! Początek nowego roku to zazwyczaj czas inwentaryzacji, podliczeń i wszelkiego rodzaju podsumowań. Na moim kanale też coś takiego będzie. Ale nie martwcie się, nie będę Was zanudzał nudnymi liczbami, cyframi i tak dalej, i tak dalej. Moim podsumowaniem roku będzie podsumowanie współpracy z Wami, z moimi widzami. I w tym odcinku pokażę Wam nie moją robotę, ale Wasze prace. Czyli wszystkich tych osób, które podesłały mi jakieś swoje zdjęcia, filmiki ze swoich realizacji. Osób, które albo kupiły u mnie jakiś materiał, albo po prostu prosiły mnie o jakąś pomoc, czy też się po prostu zainspirowały moim kanałem. Niektóre osoby po prostu chciały mi wysłać swoje prace, bo uznały, że jestem osobą godną, żeby zobaczyć ich dzieła. I wszystkie te rzeczy dzisiaj Wam pokażę. Także dzięki serdecznie za ten rok. Na sam koniec będzie takie top trzy, czyli trzy najlepsze według Was, według oglądających filmiki z mojego kanału w zeszłym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Także zapraszam Was serdecznie. Pracę pierwszej osoby, jakie chciałem zaprezentować, to pracę pani Agnieszki z Ełku, którą oczywiście serdecznie pozdrawiam. Pani Agnieszka stworzyła naprawdę odważne efekty mandali. E, bardzo ciekawa kolorystyka, błękitna mandala, cóż, powala na kolana. Zresztą zobaczcie sami. Kolejnym efektem, jaki Wam zaprezentuję, to tynk dekoracyjny z efektem mandali, który podesłała mi pani Justyna wraz z mężem. Mąż w tym wypadku był bohaterem domu i stworzył naprawdę fajny, ciekawy efekt. Pani Justyno, serdeczne pozdrowienia dla pani i męża również.
Kolejny materiał to zdjęcie podesłane do mnie przez Danusię i Andrzeja. Danusia i Andrzej kupili u mnie farbę na meble, obejrzeli mój odcinek, zainspirowali się nim i pomalowali swoją szafę. To, co zobaczycie, tam gdzieś z boku taka czarna część, to właśnie jest ta szafa pomalowana na czarno. Danusiu, Andrzeju, serdecznie Was pozdrawiam, no i cieszy mnie bardzo, że udało się tak fajnie odnowić swoją szafę. Ostatnim tematem, jaki chciałbym Wam zaprezentować, to króciutki filmik, gdzie pokazany jest sufit zrobiony z tynku betonowego, w stylu takich dużych płyt betonowych. Zrobił to mój kolega z firmy Remontex. Wyszło to naprawdę fajnie, no i chciałbym też Wam to zaprezentować i oczywiście go w tym momencie też pozdrowić. Także dzięki za ten filmik, a Wy oglądajcie. To wszystko z dzisiejszych prezentacji. Mam nadzieję, że wszystkie te osoby, które wysłały mi te materiały, oglądają ten odcinek, bo chcę im ich serdecznie ich pozdrowić i podziękować im jeszcze raz za wysłane materiały i za okazane mi e, zaufanie. Mam nadzieję, że tych filmików i tych efektów w przyszłym roku będzie tyle, że będę musiał zrobić trzyczęściowy odcinek. Ale i tak naprawdę jestem bardzo wdzięczny za ten rok. E, ponad tysiąc subskrypcji, niesamowita sprawa, wiele godzin wyświetlanych moich filmów, także widzę, że to się podoba. Jest parę, było naprawdę fajnych, ciekawych komentarzy. Także dziękuję Wam za to i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na przyszły rok. No i na następne. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Także dzięki serdecznie. A, i jeszcze chciałem pozdrowić tych trzech muszkieterów, których widzieliście na końcu. Panowie, świetne zdjęcie, świetne zdjęcie. E, także pozdrawiam Cię, Henio, pozdrawiam Cię, Marcin i pozdrawiam Cię, Krzysiu. Także serdecznie pozdrowienia dla Was. E, a teraz jeszcze na sam koniec top trzy, czyli trzy najlepsze e, według Was, według wyświetleń filmiki. Oczywiście linki do tych filmików zobaczycie również w opisie tego filmu, gdybyście chcieli do nich wrócić. Także top trzy. <laughs> A jak zobaczycie efekt pani Agnieszki, błękitna mandala, naprawdę szczęka opada. A w zasadzie żuchwa chyba. Żuchwa. Szczęka jest tutaj. Szczęka to żuchwa. Żuchwa opada. Cięcie. <laughs> Ej, ej.